Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku serii Akwarium Morskie dla każdego. Dziś, skoro już wybraliście akwarium, skoro już wybraliście miejsce, zajmiemy się czymś, co jeszcze kilka lat temu, może nie kilka, ale no tak powiedzmy 6-8 lat temu spędzało mi sen z powiek i był to dla mnie temat, no temat taki, który przerażony byłem zawsze. Wiadomym jest to, że no jeżeli nie robi się czegoś na co dzień, to boimy się tego. Temat, który chciałbym dziś poruszyć, to jest hydraulika. Jeżeli wybraliście akwarium z panelem filtracyjnym, ewentualnie wybraliście sobie akwarium z sampem, co jest moim zdaniem najlepszym wyborem, no niestety z tą hydrauliką spotkać będziecie się musieli. Jeżeli chodzi o akwarium z panelem filtracyjnym, cała hydraulika, z którą będziecie mieli do czynienia, to będzie połączenie pompy obiegowej z wylotem w formie kolanka lub ewentualnie lockline'a, ale jeżeli chodzi o akwarium z sampem, no to już sytuacja zmienia się diametralnie. Spójrzmy na akwarium od góry. Widzimy komin przelewowy, a w kominie widzimy co? Otwory. W tych otworach, i w sumie to będzie początek tego odcinka, w tych otworach montujemy przeloty. Tu mam dwa rodzaje przelotów. W magazynie mam jeszcze trzeci, nowy, który mi przyszedł, ale też bardzo fajny. Przeloty płaskie i przeloty z zakończeniem kluczowym u góry. Ja na co dzień montując u klientów czy u siebie nawet hydraulikę używam obu tych rodzajów. Prawdę powiedziawszy, one mają spełnić tylko jedną funkcję, uszczelnić nam przelot rury przez szkło. Nie ma się co bać tych przelotów, wszystkie są szczelne, wszystkie są wyposażone w uszczelki i pierścienie dociskowe. Działają na tej samej zasadzie, ale jak to działa? Pokażę to na przykładzie tego przelotu. Oba są wyposażone w formie śrubunku. Wyglądają jak śrubunki, zresztą są to śrubunki i tu mają płytę dociskową. Tu jest uszczelka i wkładamy to, przyjmijmy, że to jest nasza szyba i ten otwór, który jest wywiercony w szkle, wkładamy to na naszą szybę. No nie mam niestety kawałka szyby, żeby Wam pokazać dokładnie, ale przyjmijmy, że tu jest szyba w tym momencie. Od spodu dajemy pierścień dociskowy i dokręcamy nakrętkę.
Tylko robimy to z czuciem. Ja osobiście nie używam żadnych silikonów uszczelniających, żadnych innych cudów, bo wystarczy to skręcić tylko dobrze i nie dokręcamy tego z pełną siłą, ponieważ ta uszczelka jest zrobiona z takiego materiału, że podczas tego ściskania ona będzie nam wyjeżdżać na boki. Dokręcamy to z czuciem. Oczywiście po zalaniu zbiornika, po uruchomieniu, jeżeli pojawi nam się jakikolwiek delikatny przeciek, wystarczy tylko odrobinę dociągnąć tą śrubę. Nie ma potrzeby naprawdę ładowania tam silikonów, uszczelnień wszelkiego rodzaju. Uważam, że tak jak producent to skonstruował, jest to wystarczające. Patrząc od góry, jesteśmy cały czas na etapie kominu, czy komina, zejdziemy za chwilę na dół. Do tego przelotu montujemy rurę zasilania, rurę rewizji i rurę spływu. Jeżeli chodzi o spływ, ja zazwyczaj biorę tak z 15-20 cm od przelotu, wkładam zwykłą rurę, taką jak ta, oczywiście odpowiedniej średnicy. Akurat tu mam tak, że przelot mam większej średnicy aniżeli sitko spływu, ale przyjmijmy, że jest to odpowiednia średnica i ta sama, więc wkładam kawałek takiej rurki, wkładam kawałek złączki rury. No nie mam tu akurat tej złączki, ale przyjmijmy, że to jest złączka, czyli wkładam to na rurę i dopiero na to montuję sitko. Dlaczego? Dlatego, że często jest tak, że wskakują do komina różnego rodzaju zwierzęta. W momencie, kiedy wskoczy nam ryba i zatrzyma się pompa obiegowa, bo z różnych rzeczy, z różnych powodów może się zatrzymać. My teoretycznie powinniśmy każdy mieć UPS przy swoim obiegu, ale no nie każdy ten UPS ma, więc przyjmijmy, że w nocy elektrownia postanawia zrobić nam psikusa i wyłączają zasilanie. Wyłączają zasilanie, mając wpiętą tą rurę spływową, to sitko spływu bezpośrednio w przelot, woda schodzi nam praktycznie na centymetr głębokości, bo w przypadku przelotu 32 ta rurka wejdzie mniej więcej tak w 3/4, czyli zostanie nam około centymetra wody. Nie wszystkie zwierzęta przeżyją w tym wypadku. W momencie, kiedy mamy kawałek rurki, z komina woda wypłynie do momentu, do którego jest sitko. Czyli zostanie nam powiedzmy tych 10 cm. To zwierzę w środku ma szansę przeżyć. Dlatego ja używam właśnie takich przedłużeń. Jeżeli chodzi o rewizję, czyli spływ mamy załatwiony, jeżeli chodzi o rewizję, rewizja to jest rura, która ma za zadanie W momencie zapchania sitka spływu ma za zadanie odprowadzić do sampa wodę, która nagromadzi się w akwarium. Jest to taki zawór bezpieczeństwa na potrzeby tego, żeby z sampa nie wypompowało całej wody i nie zalało nam mieszkania. Rewizję robimy na dwa sposoby. Albo zwykłą rurę ścinamy pod kątem 45 stopni i tak jak patrząc od przodu zbiornika kończy się grzebień, czy zaczyna, jak zaczynają się zęby, tak ma być zakończenie tego ścięcia rury. Dlaczego tak? Dlatego, że jeżeli zostawimy tak na płasko, będzie bardzo głośno, w momencie przelewania się wody będzie bardzo głośno chlupać. Można skrócić też rewizję, rurkę rewizji i zamontować takie coś jak durso. To spowoduje zupełne wyciszenie tego spływu, lecz niestety tak wyglądająca część do najtańszych nie należy. Ja osobiście bardzo rzadko używam tego durso, to już naprawdę w sytuacjach, kiedy nie mam innej możliwości wyciszenia spływu, ale zazwyczaj wystarczy ta rurka ścięta pod kątem tam powiedzmy 40-45 stopni i będzie to działało tak jak ma. Jeżeli chodzi o zasilanie, no to zasilanie to jest też nic innego jak rura wyprowadzona od pompy obiegowej do góry, która dostarcza nam wodę wracającą po przefiltrowaniu z akwarium. Zasilanie tak samo jak rewizja i tak samo jak spływ. Wkładamy rurę do przelotu, wklejamy ją zawsze. To jest jedyna rura, którą zawsze należy wkleić, ponieważ to już niestety pracuje pod ciśnieniem. I na zakończeniu rozprowadzamy sobie taką, jaką mamy wizję, gdzie ma ta woda, w którym miejscu ma wracać. Ja najczęściej, jeżeli mam tylko taką możliwość, to trójnikiem plastikowym rozdzielam na dwa. Akurat tu znowu nie te średnice, ale mniej więcej pokażę, o co chodzi. Powiedzmy, że to wychodzi na środku komina, na lewo i na prawo wypuszczam rurę, kolanko i to wchodzi do wody. Ewentualnie możemy użyć coś, czego tu na stole nie ma, ponieważ mi się skończyły i dopiero będę miał dostawę po nowym roku, ale jest coś takiego jak lockline. Lockline to jest nic innego jak kilka elementów złączonych ze sobą i na końcu jest taka łopatka, która rozszerza strumień wylotowy wody. Możemy w dowolnych kierunkach, pod dowolnym kątem, to jest kulowo ze sobą połączone, możemy dowolnie ustalić sobie miejsce wylotu, siłę, znaczy nie siłę, tylko kąt, pod jakim to wpada do wody. Może być to zagięte do góry, może to być wyprostowane, skierowujemy jak nam się tylko żywnie podoba.
W sumie powinienem o tym wspomnieć na samym początku tego filmu, ale powiem to teraz. Hydraulikę mamy dostępną w 5 kolorach na dzień dzisiejszy. Jest dostępna, ja akurat tu mam dwa wystawione, ponieważ no nie chcę z magazynu znosić, bo tego jest tyle, że wszystko mam w magazynie, ale jest dostępna w kolorze szarym, standardowym, najtańszym. Jest dostępna w kolorze czerwonym, jest dostępna w kolorze niebieskim, jest dostępna w kolorze białym, jest dostępna w kolorze, jest dostępna transparentna. Tak, mam przeźroczyste rury w ofercie. Niedługo wszystkie złączki, zawory, cała komplet hydraulika będzie wystawiona w moim sklepie internetowym. No muszę się po prostu do tego zabrać. Górę mamy załatwioną w sumie. Zasilanie, powrót, rewizja, wszystko mamy załatwione. Przejdziemy teraz na dół. Zaczniemy od zasilania. Zasilanie, czyli ten kawałek rury, który jest połączony bezpośrednio z akwarium u góry i bezpośrednio z pompą obiegową. Ja zazwyczaj jak montuję sampy, staram się zrobić tak, jeżeli tylko technicznie mam taką możliwość, staram się zrobić tak, żebym z pompy w linii prostej zasilanie mógł poprowadzić do góry. Dlaczego? Dlatego, że pompy zawsze, praktycznie zawsze przy większych obiegach mają regulację mocy i tak dalej, ale wszelkiego rodzaju kolana, wszelkiego rodzaju zawijasy będą nam powodować to, że pompa 5000 litrów będzie nam działała, przykład mówię oczywiście, że pompa przykładowo 5000 litrów będzie w stanie zredukowana o średnicę rury, o kolana i tak dalej, przepompować nam na przykład 3000 litrów wody. Dlatego ja wszelkiego rodzaju zawijasy i tak dalej w przypadku zasilania staram się niwelować do zera, ewentualnie robić to tak, żeby nie montować na zasilaniu, jeżeli już tak muszę, nie montować kolana 90-stopniowego, tylko te 90 stopni wyciągnąć z dwóch 45, żeby ta woda miała po drodze jak najmniej hamulcy. Jeżeli chodzi o zasilanie, łączymy pompę obiegową z... Zawsze pompa obiegowa. Jak już wcześniej wspomniałem, za pomocą węża silikonowego, który jest wężem miękkim, wężem elastycznym, montujemy sobie ten wąż i kawałek taki 15-20 cm I dopiero w niego wkładamy rurę. Dlaczego? Dlatego, że pompa, jak każde urządzenie, które działa na zasadzie ruchu wirowego, w środku wirnika zamontowanego, będzie powodować pewnego rodzaju wibracje. Pomimo tego, że każda pompa jest, akurat tu nie mam, bo to jest nowa pompa, ale w komplecie są nóżki, tu są nóżki tłumiące. Każda pompa ma te nóżki tłumiące, mimo wszystko będzie słychać wibracje, więc wkładamy kawałek na wylot, rurę zasilania, która jest wklejona u góry, wkładamy z drugiej strony i ten oto kawałek węża silikonowego będzie nam wszelkiego rodzaju wibracje i wszelkiego rodzaju buczenie niwelował praktycznie do zera. Zasilanie mamy za sobą. W tym momencie rewizja. Rewizja to jest nic innego jak zwykła, w żaden sposób niehamowana rura, która ma za zadanie odprowadzić nadmiar wody z akwarium z góry. W momencie, kiedy faktycznie zapchałoby nam się sitko spływu, po to jest rewizja. Nie ma większego znaczenia, gdzie ta rewizja będzie poprowadzona i jak będzie poprowadzona. Najważniejsze jest to, żeby ona zawsze była drożna i żeby zawsze, przynajmniej ja tak robię, że zawsze rewizja jest poprowadzona w miejscu, w którym woda spływa nam do sampa. Czyli przykładowo mamy po lewej stronie sampa rurę zrzutu wody, tam też zawsze staram się doprowadzić tą rewizję, żeby nawet gdyby doszło do sytuacji zapchania sitka spływu, rewizją spływa nam woda, ona przechodzi cały proces filtracji i pompą wraca z powrotem do góry. Jakie średnice? Ja zazwyczaj w przypadku akwarii takich do 500 litrów staram się robić tak, żeby sitko spływu, spływ był robiony na średnicy 40, minimalnie 32, a najlepiej 40 mm. Jeżeli chodzi o rewizję, zawsze robię taką samą, jak jest spływ, czyli jeżeli mam spływ 40, rewizja jest 40. Jeżeli chodzi o zasilanie, zawsze jest rurą cieńszą puszczone, ale tylko o jeden rozmiar. Więc jeżeli mam przykład, powiem spływ i rewizję 32, zasilanie będę miał rurą 25. Przeszliśmy rewizję, przeszliśmy zasilanie, no to teraz spływ. I tu jest coś, co jest odwieczną wojną, że tak powiem. Czy lepsze jest takie, czy takie. Jest pewien element na zasilaniu, który montujemy, który jest bardzo ważnym elementem i który no, jest powodem tych sprzeczek. Jest to zawór. Zawór, akurat tu są dwa rodzaje zaworów. To są zawory kulowe. Ten zawór akurat to jest zawór kulowy. Zawór ma za zadanie redukcję ilości wody zrzucanej do sampa podług pompy. Chodzi o co? Chodzi o to, że zaworem regulujemy sobie poziom wody w kominie, żeby nie chlupał komin, żeby nie działało to na zasadzie takiej, że wody idzie nam tylko tyle, czyli powiedzmy centymetr, że nam to wszystko chlupie, że nam wszystko chorcha i te dźwięki są mało przyjemne. Zaworem redukujemy ilość tej wody spływającej na dół i dzięki temu mamy to akwarium ciche. Jeżeli chodzi o zawory, wyróżniamy dwa modele. Ten jest zaworem kulowym, są to zawory tańsze. Zawory zawsze mają praktycznie, no nie zawsze, bo już teraz też mi przyszły zawory, które nie mają tych śrubunków, ale ja staram się używać w większości zawory, które śrubunki mają. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie ma najmniejszego problemu, jeżeli nam wpadnie jakiś zwierzak, bo spotkałem się w ostatnim czasie dwa razy z sytuacją, gdzie klient twierdził, że przez sitko spływu ma taką redukcję ilości wody zrzucanej na dół, że to sitko spływu zdjął, po czym okazało się, że co zaczęło redukować? Zaczął redukować krab, który wszedł przez grzebień do rury zrzutowej i nie dało się tego za żadne skarby wyregulować. Jeżeli chodzi o regulację tego zaworu, niestety no jest trochę problematyczna, bo czasami jest tak, że no, delikatne o milimetr przesunięcie będzie powodowało przelewanie się wody przez rewizję, a otworzenie o milimetr będzie powodowało to, że będzie ta woda w kominie chlupać. Wygodniejszym, dużo wygodniejszym do regulacji jest zawór bramowy. Zawór bramowy to jest zawór, który tak jak macie zawory w domu. No nie, ta regulacja jest dużo bardziej rozległa i naprawdę trzeba się nakręcić, żeby to wyregulować, ale tu przesunięcie o 1 mm, znaczy o 1 mm, o powiedzmy, nie wiem, o pół obrotu spowoduje przesunięcie, przykład powiem, o milimetr, a tu przesunięcie o pół obrotu spowoduje zablokowanie nam praktycznie całego zaworu. Więc jeżeli chodzi o zawory, te są wygodniejsze, dużo droższe, ale łatwiejsze w użytkowaniu. Te są tak samo, jeżeli chodzi o funkcjonalność, dobre, troszeczkę trudniejsze, jeżeli chodzi o wyregulowanie. Dodatkowo do tych zaworów, akurat do tego modelu zaworu kulowego, polecam montaż na dwóch śrubunkach, ponieważ no, jeżeli tego nie zrobimy, to jedyna możliwość czyszczenia tego zaworu To rozkręcenie go tu. Oj, bardzo ściśnięty. No właśnie, nie będę się tu teraz z nim szarpał, ale żeby go wyczyścić, trzeba wymontować cały środek. Lepiej jest moim zdaniem, jeżeli mamy zawór zamontowany na dwóch śrubunkach, wtedy po prostu wykręcamy go cały na zewnątrz, mamy do niego pełne pole podejścia. Jeżeli chodzi o czyszczenie jakichkolwiek rzeczy w sampie, w komorze, znaczy w pomieszczeniu sampa czy w szafce, no niestety jest to zawsze problematyczne. Poza tym zawór wykręcony zawsze możemy mocno sobie uchycić i wykręcić części, które potrzebujemy, a zawór zamontowany na rurkach przy bardzo mocnym oporze może spowodować to, że rura pęknie. Nowością, przynajmniej w mojej stajni, nie miałem z tym wcześniej do czynienia, a teraz mi to przyszło przy bardzo dużej dostawie tej hydrauliki, jest zawór zwrotny, przeciwzwrotny. Jest to zawór, który należy montować na zasilaniu i w momencie, kiedy mamy wypuszczone kolana, tak jak na początku wspomniałem, na przykład na 2-3 strony i one są zanurzone pod wodę, jeżeli nie mamy takiego zaworu, to w przypadku kolana 90 stopni, przyjmijmy, że to jest kolano 90 stopni, mamy wody tyle w akwarium, czyli to będzie poziom wody, to w momencie wyłączenia pompy obiegowej ta woda zaczyna nam pod ciśnieniem wracać do komory sampa. I ona będzie nam schodzić do momentu, aż tu w tym miejscu złapie powietrze. Ja mam taki jeden obieg, który w lany poniedziałek tego roku odpalałem. Jest to obieg u mnie w sklepie Akwarium Moje Wystawowe. Zapomniałem zrobić odpowietrzenie rur, czyli nawiercić otworów na kolanach u góry, także w momencie wyłączenia pompy, żeby zasysały powietrze, żeby ta woda nie schodziła. Zrobiłem sobie próbę szczelności, wszystko fajnie i mówię, zobaczę teraz, czy mi się woda w sampie zmieści. No i w lany poniedziałek miałem zalany cały sklep. Okazało się, że przez to, że zapomniałem zrobić te otwory odpowietrzające, po prostu zaciągnęło mi około 15 cm wody z akwarium, które ma powierzchni lustra 2 metry na 80 cm, czyli prawie 200 litrów wyleciało mi przez sampa na podłogę. Poprawiłem ten błąd, ale przez to, gdybym na tym obiegu miał zamontowany zawór przeciwzwrotny, nie miałbym takiego problemu. Dlaczego? Dlatego, że w tym zaworze w środku jest kulka. Ta kulka powoduje to, że w momencie, kiedy idzie ciśnienie od dołu z pompy obiegowej, ta woda ma tu pełen przepływ i nie ma najmniejszego problemu. W momencie, kiedy stanie nam pompa obiegowa, czyli przestanie cisnąć tą kulkę do góry, ta kulka opadnie, tworząc nam tu barierę.
Woda zostanie wewnątrz w akwarium i woda zostanie w rurze. Nie zaleje nam całego mieszkania. Super rozwiązanie. Ja wcześniej nie miałem z tym do czynienia. Teraz u pierwszego klienta zamontowałem, testowałem to. Powiem Wam szczerze, petarda. Przyszła mi lampa, na którą czekałem, przyszły mi wszystkie części, które potrzebuję do złożenia tego akwarium, nad którym mierzyłem moc lampy E8. Będę w przyszłym tygodniu kręcił odcinek, nagrywał odcinek, w którym będę składał całą hydraulikę. Będziecie krok po kroku widzieć, jak wklejać przeloty, jakie kolanka, jak rury poprowadzić tak, żeby to działało dobrze, jak zrobić wszystko tak, żeby było estetycznie. Mamy odcinek o hydraulice, więc mam jeszcze jeden pomysł, żeby nie robić miliona odcinków i bez sensu nie tracić waszego czasu, to postanowiłem, że zrobię jeszcze w tym odcinku informację o pompach obiegowych. Pompy obiegowe, no to tak można powiedzieć serce naszego systemu. Pompa obiegowa ma za zadanie wymusić ruch obiegu wody, przez co woda wpompowywana na górę przez komin przelewowy będzie spływała do sampa, przefiltrowana przez media filtracyjne, wszelkiego rodzaju reaktory i inne rzeczy, których używamy do filtracji, spływa z powrotem znaczy nie spływa z powrotem, tylko wraca już przefiltrowana do akwarium. Wyróżniamy dwa rodzaje pomp. Pierwszy rodzaj pompy jest to pompa z mechaniczną regulacją. Akurat na dzień dzisiejszy zostały mi tylko już takie małe pompy, ze względu na to, że bardzo mało używam tych pomp i moi klienci też praktycznie jeżeli używają takich pomp, to używają albo do mieszania solanki, albo do przepompowywania wody z jakiejś beczułki, ewentualnie do dolewki. I czym się charakteryzuje taka pompa? Jest to pompa zazwyczaj gabarytowo dużo mniejsza. One dość często używane są w akwariach z panelem filtracyjnym. Są to pompy o wydajności tam powiedzmy do 1500 litrów i cała mechanika, całe ustawienie tej pompy, jej wydajności i tak dalej polega na przesunięciu tej kratki i otwarciu lub zamknięciu ilości wody, którą pompa dostaje na łopatki przepływowe. Są to pompy dużo tańsze, są to pompy mniejsze, ale nie będę ukrywał, są to pompy dość głośne i zazwyczaj wyregulowanie dobre tej pompy wiąże się z tym, że trzeba ją albo wyciągać z obiegu, albo wkładać ręce po łokcie, żeby cokolwiek ustawić. W akwariach z panelem filtracyjnym niestety te pompy są ciężkie do ustawienia.
Drugim rodzajem pomp, akurat to jest rodzaj, którego ja najczęściej używam i model w sumie, którego ja najczęściej używam, ze względu na to, że jest to bardzo cicha pompa, są pompy z płynną elektroniczną regulacją. Są to pompy już większej wydajności. Prawdę powiedziawszy, najmniejsza pompa, z jaką miałem do czynienia z tą płynną regulacją, to była pompa firmy Aquanova i ona miała przerzutu chyba 1200 litrów. To fajna taka maluteńka pompka faktycznie, ale w przypadku akwariów 300, 500, 700 litrów już polecam używania pomp, które przepompują przynajmniej 10 razy nasze akwarium na godzinę. I zawsze polecam brać na przykład, jeżeli macie akwarium 400-500 litrów, to polecam brać pompę o mocy 8-10 tysięcy litrów. Dlaczego? Dlatego, że pompa tym cichsza, im na niższym biegu działa. Więc jeżeli weźmiemy taką pompę, mamy akwarium powiedzmy 400 litrów i weźmiemy pompę 3,5 tysiąca litrów, to nie dosyć, że ona nie zapewni nam odpowiedniego przepływu wody, to jeszcze będzie działała na maksymalnych obrotach, co będzie powodowało większą rezonancję na rurach i takie wycie silnika tej pompy. W momencie, kiedy zamontujemy pompę 6, 7, 8 tysięcy litrów, pompa będzie działała powiedzmy na 60% mocy. Mamy pełne pole manewru, jeżeli chodzi o regulację tej pompy i będzie ona dużo, dużo cichsza. Jeżeli chodzi o pompy obiegowe większych gabarytów, zazwyczaj są wyposażone w kilka końcówek, podług tego, żeby dobrać je do średnicy powrotu wody do akwarium, czyli tak zwanego zasilania. Tu akurat jest 32, tu jest 25. W opakowaniu pompy 8000 jest jeszcze, z tego co pamiętam, bodajże 40. I tak jak wcześniej wspomniałem, pompa obiegowa, wąż silikonowy i dopiero rura powrotu wody, czyli zasilania. Pełna regulacja. Powiem tak, że ta pompa ma jeszcze funkcję jakiegoś falowania, ma teoretycznie zastąpić waveboxa. Nie wiem, jak to działa, przyznam szczerze, nie miałem nigdy okazji tego testować. Uważam, że w przypadku pompy obiegowej najważniejszym jest to, żeby ona pompowała nam tyle wody, ile potrzebujemy, a nie żeby zastępowała nam inne urządzenia. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmiku przynajmniej wstępnie opisałem Wam, co z czym się je, że nie należy się bać hydrauliki, że nie jest to tak skomplikowane, jak nam się wszystkim wydaje, a jak to faktycznie się klei, jak to faktycznie się składa i tak dalej. Postaram się pokazać Wam jak najbardziej i jak najlepiej mi się uda w przyszłym tygodniu, kiedy będę odpalał zbiornik pod lampę E8. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!